Więc mamy dzisiaj kolejny czwartkowy skok kwantowy. Ja nazywam się Katarzyna Machlowska-Hulok, jestem mentorem rozwoju w życiu i w biznesie. Przeszłam własną drogę, teraz wspieram kolejnych przedsiębiorców właśnie w pochyleniu się nad ich biznesem, nad mentalem, nad przekonaniami, ale nie tylko przedsiębiorców. Jestem między innymi współautorką książki <laughs> Skok kwantowy. Skok kwantowy, która jest wydana przez OSM Power i jest tutaj ponad 40 przedsiębiorców, którzy napisali rozdziały do tej książki, dzielą się swoimi przemianami, dzielą się swoimi procesami. No i między innymi jeden z rozdziałów to mój rozdział. <clears throat> I co czwartek inspiruję Ciebie tutaj do tego, żebyś mogła, mógł wdrażać różne cenne podpowiedzi właśnie od tych przedsiębiorców. Więc jeśli masz tą otwartość, to warto zostać, warto posłuchać, a jeśli będziesz to oglądać później, no to oczywiście też dawaj znaka. Więc słuchajcie, dzisiejszy temat jest... Cześć Aniu, dzięki za podpowiedź, że słychać, super, że jesteś. W ogóle to Twoje zdjęcie, Mistrzostwo Świata, pięknie Ci w okularach, chciałam Ci powiedzieć. Także super. Jeżeli chodzi o dzisiejszy rozdział, to dzisiejszy rozdział to przekuj porażkę w sukces. Uwielbiam takie tematy, bo nie wiem jak ty się czujesz, jak ty myślisz, jak ty odbierasz sytuację, kiedy się na przykład potykasz, kiedy coś nie wychodzi do końca według tego, czego chciałaś, czego pragnęłaś, czego pragnąłeś. <laughs> Więc pokażę Ci, jak warto podejść do takich sytuacji, bo przeprogramowanie umysłu i sposobu jego funkcjonowania i działania i reagowania na różne sytuacje to jest tak naprawdę jedyna droga i ścieżka, która wspiera Ciebie w rozwoju, w przejęciu jakby odpowiedzialności za swoje życie, za to, co Ciebie spotyka i dokonywaniu już innych wyborów, <clears throat> innych decyzji, innych działań, a to zaprowadza Ciebie do innego miejsca niż jesteś. I nie mówię, że jesteś w złym miejscu, może czujesz się fantastycznie, to powtarzaj, powtarzaj to, co robisz. Natomiast jeśli chcesz <clears throat> cały czas się rozwijać, uświadamiać sobie siebie, odkrywać swoje schematy, przepisywać je, sprawiać, że twoje życie jest pełne, takie z poczuciem satysfakcji, <clears throat> to warto się przyglądać swoim programom, warto przyglądać się temu, jak podchodzisz do różnych tematów. No i jestem ciekawa, dajcie znaka tutaj, Ania, jak możesz, daj znaka, jak podchodzisz do takich tematów, kiedy się potykasz, kiedy kurde coś nie wychodzi, kiedy przeżywasz porażkę. Ja uwielbiam nazywać to, kiedy przechodzisz przez lekcję, bo porażka to od razu jest programowanie się, wiecie, na takie Kurczę, no znowu coś źle, coś nie tak, przegrana i tak dalej, i tak dalej, więc moc słów jest gigantyczna. Więc pytanie do Ciebie, jak podchodzisz do takich sytuacji, kiedy się potykasz? A tymczasem, jeżeli chodzi o książkę, czwartkowy, <laughs> nie czwartkowy, tylko skok kwantowy, to możesz kupić ją w moim sklepie www.priorytetynatapety.pl. Wchodzisz w zakładkę sklep i tam odnajdujesz sekretną książkę, która ma naprawdę fantastyczne przepisy i podpowiedzi. A autorem dzisiejszego przytaczanego rozdziału jest Mateusz Tatar, przedsiębiorca od 2015 roku, właściciel firmy Meble Manetti. Swoje doświadczenie i umiejętności początkowo zdobywał w dużym zakładzie meblarskim, obsługującym klientów indywidualnych, gdzie nauczył się profesjonalnego podejścia do klienta, a następnie we własnej firmie, w której nigdy nie ucieka od wyzwań. Niestraszne mu najciekawsze fantazje architektów. Trudno <laughs> zdemotywować go do działania, a słowo niemożliwe nie figuruje w jego słowniku. Bardzo chętnie dzieli się wiedzą i doświadczeniem z innymi zaprzyjaźnionymi firmami z branży. Lubi otwartych i szczerych ludzi, którzy wnoszą pozytywną energię do jego życia. Prywatnie kochający mąż, ojciec dwóch synów i właściciel kota o imieniu Afera. Pasjonat ratownictwa i członek grupy poszukiwawczo-ratowniczej Myślenice. Wow, no super. Fantastycznie. No i słuchajcie, przyznam otwarcie, że jak czytałam ten rozdział dzisiaj rano, więc super start w nowy dzień, bo kiedy czytałam właśnie rano ten rozdział, to też super mnie programował na ten dzień, super podoba mi się w ogóle to podejście, inspiruje mnie takie podejście właśnie, żeby przekuwać te lekcje, te potknięcia powiedzmy w sukces. Uważam, że to jest naprawdę fantastyczne podejście. Kiedyś bardzo to przeżywałam, odtwarzałam w głowie super scenariusz, co zrobiłam, dlaczego tak. A teraz staram się wyciągać z tego wnioski i ponownie nie popełniać tych samych błędów, a przede wszystkim tak się już nie katuję, bo każdy ma prawo popełniać błędy. Ważne, aby się na nich uczyć. No super, Ania, fantastycznie. Pięknie, super to, co poruszasz, ponieważ napisałaś właśnie odtwarzanie w głowie scenariuszy, tak, co zrobiłam i tak dalej. Słuchajcie, to, co w naszej głowie, umysł nie odróżnia, czy to jest teraźniejszość, czy to jest przeszłość, czy to się wydarzyło, czy nie. A my przez to, co powtarzamy, programujemy siebie, mamy neuroplastyczność mózgu, nasz mózg po prostu wykształca kolejne neurony, wytwarza kolejne połączenia i to, co my w tych myślach powtarzamy, to się umacnia, umacnia i w taki sposób powstają nasze przekonania, w taki sposób powstają nasze kolejne decyzje są podejmowane i tak podchodzimy do działań, więc im więcej się katujemy, im więcej odtwarzamy tych czarnych scenariuszy, tym więcej po prostu kodujemy tego, że świat tak wygląda i tak się programujemy i nastawiamy. Więc super, Ania, że o tym napisałaś.
A właśnie jeżeli wytwarzamy sobie takie podejście, mam do tego prawo, uczę się, wszechświat mi sprzyja, czy świat, czy Bóg, jakkolwiek chcesz to nazwać, zawsze wszystko działa na moją korzyść. Jeżeli to cały czas powtarzamy, powtarzamy to z taką wiarą, wpompowując w siebie tą wiarę, to automatycznie zmieniamy podejście i nastawienie. Także super, Ania, super, dzięki wielkie takie właśnie komentarze, to jest mega wspierające i rozwijające tutaj dla naszych live'ów. No i mam pierwszy, słuchajcie, w ogóle tu historia autora, Mateusza, który opisuje właśnie, jak wychodził z etatu, jak rozwijał swój biznes, z jakimi poważnymi wyzwaniami się spotkał i jak sobie z nimi poradził. To jest dla mnie po prostu bardzo wartościowy nie cytat, tylko w ogóle rozdział, wartościowy rozdział. Więc warto przeczytać. Jeśli jeszcze nie masz tej książki, to priorytetynatapety.pl, zakładka sklep. A ja już cytuję pierwszy cytat, który sobie zaznaczyłam. Jest tu dużo więcej materiałów, którymi warto się inspirować. Natomiast nie ma co siedzieć bezczynnie i się załamywać, tylko trzeba działać, bo szkoda czasu i okazji, które nam się mogą nadarzyć. No właśnie. I ile razy te stare nawyki, ten strach, te podejście, że kurczę, będę się załamywać, będę po prostu siedzieć w tym bajorku i tylko się taplać i mówić, jak wszystko jest do D. Ile razy to powstrzymuje, a ile szans, możliwości i rozwiązań pojawia się wokół nas. My nawet ich nie zauważamy, jeśli siedzimy, jeśli siedzisz, jeśli zastanawiasz się nad tym, co złego zrobiłaś, zrobiłeś, to ta cała energia idzie po prostu w tym kierunku. To ta cała energia powoduje to, że ty jeszcze bardziej się hamujesz, jeszcze bardziej się tak paraliżujesz być może, a okazje są wokół ciebie, rozwiązania są wokół ciebie. Okej, kolejne. Moja początkowa porażka pozwoliła mi poznać ludzi, dzięki którym wykonywanie tego typu zleceń z zachowaniem najwyższej jakości stało się możliwe. Jest tu historia właśnie o tym potknięciu, gdzie między innymi właśnie Mateusz opowiada o tym, jakie miał zlecenie i jaka trudność się pojawiła, czegoś nie mógł, nie potrafił na ten moment wykonać. Natomiast zobaczcie, ile razy tak miałaś, zastanów się, ile razy tak miałaś, ile razy tak miałeś, że wydarzyło się coś w twoim życiu, czy to w biznesie, czy to zawodowo, czy prywatnie i przez to, że coś się wydarzyło, ja nawet wczoraj na live o tym wspominałam, na tym inspirację w marszu. I pojawiło się coś, co było trudnością. Natomiast dzięki tej trudności, dzięki temu wyzwaniu, dzięki temu potknięciu, dzięki tej lekcji, którą odbyłaś, odbyłeś, mogłeś poznać jakichś nowych ludzi, nowe rozwiązanie, zobaczyć inne w ogóle wyjście, bo szukasz rozwiązań, bo nie skupiasz się na tym, żeby się właśnie katować, jak to Ania napisała.
Współpracuję z dużo bardziej świadomymi klientami, a projekty, których się podejmuję, satysfakcjonują mnie zarówno pod względem pieniędzy, jak i pod względem samego wykonania. I tutaj też właśnie opowiadał autor, Mateusz, opowiadał o tym, że kiedyś z różnymi klientami współpracował i takimi, którym właśnie obniżał ceny i wiecie, i schodził w dół i jeszcze coś dodatkowo dawał. I okazało się, że właśnie tego typu klient, ja też często o tym wspominam podczas współpracy z przedsiębiorcami, tego typu klient, który cały czas tylko patrzy na cenę, który mówi, żeby obniżyć, który jeszcze chce coś tutaj wyciągnąć, bardzo często jest klientem roszczeniowym i współpraca z nim jest ciężka. Im więcej dostaje, tym często jeszcze więcej oczekuje i pojawiają się naprawdę mocne wyzwania. I dla mnie właśnie współpraca z świadomymi klientami, uwielbiam współpracować z świadomymi klientami, uwielbiam współpracować, fantastyczni ludzie są wokół mnie, kocham moich klientów, <laughs> mogę tak to powiedzieć, z którymi współpracuję na stałe. Budują się między nami relacje takie, które są po prostu relacjami opartymi na zaufaniu, na postawie win-win. Dlaczego? Dlatego, że ja już nie współpracuję z każdym. Nie współpracuję z każdym, nie wychodzę z tematem do każdego. Czasem gdzieś, <clears throat> nie czasem, ale w ogóle w kontaktach z różnymi osobami, z którymi mam do czynienia, zaczęłam sobie bardzo mocno cenić swój czas. I pytanie, jak ty podchodzisz do swojego czasu, jak ty podchodzisz do współpracy z drugą osobą, bo na pewno też czujesz tą energię, kiedy spotykacie się, kiedy rozmawiacie, czy czujesz tą otwartość z tej drugiej strony, czy widzisz tą otwartość też z drugiej strony, czy po prostu zamykanie, blokady, takie betonowe ściany, <clears throat> ocenianie, krytykowanie. To wszystko ma ogromny wpływ na to, jak ty się czujesz w biznesie i jak twój biznes się rozwija. Natomiast, żeby mieć tą odwagę i gotowość do tego, żeby decydować, z kim współpracujesz, to warto budować świadomą postawę przedsiębiorcy. O tym między innymi właśnie w programie Mastermind, nad tym między innymi się pochylamy. Nie zawsze dużo zleceń daje nam dużo pieniędzy. Często są to średnie pieniądze, nieprzemyślane gospodarowanie nimi i mało czasu dla siebie i bliskich. No i proszę, tu kolejna podpowiedź a propos właśnie współpracy z klientami. A propos tego, co tworzysz, z kim współpracujesz. I powiem Ci tak, to co często obserwuję i sama na sobie też obserwowałam, przy moim przekonaniu też dotyczącym biznesu, kiedy właśnie miałam podejście takie, że biznes jest trudny, ciężki i tak dalej, to w moim otoczeniu było dużo takich osób, z którymi gdzieś tam rozmawiałam, czy podejmowałam współpracę, które były właśnie roszczeniowe, które liczyły każdą złotówkę, które rzeczywiście chciały jak najtaniej, ale to wynikało ze mnie, z mojej energii, o której też mówię tutaj na nagraniach, tak? Więc Moje podejście, zmiana mojego podejścia, zmiana mojego mentalu spowodowała, że diametralnie po prostu obrałam zupełnie inny kierunek, uświadomiłam sobie wartość tego, co robię, mojej wiedzy, moich umiejętności i zaczęłam budować wewnętrznie siebie, a automatycznie za budowaniem wewnętrznej mocy poszło budowanie mocy mojego biznesu, mocy tego, jakie ja zarąbiste rzeczy robię. I mówię to nie po to, żeby <laughs> teraz, wiesz, się przechwalać i tak dalej, tylko chcę Ci pokazać też, jak można zmienić w sobie to podejście, tą wiarę. Ja wiem, że moje produkty, szkolenia, warsztaty mają bardzo dużo mocy, mają dużo wartości. Nie każdy ją doceni i nie każdy jest na to gotowy, żeby z tego korzystać. I nie są one dla każdego i to też jest okej. Więc walka o każdego klienta, o to, że jak najwięcej zleceń, żeby mieć, tak? To nie o to chodzi. I też ten czas dla siebie, dla bliskich, ta równowaga, o której często mówię. Ta równowaga nie zawsze wygląda tak porówno w każdej przestrzeni. Natomiast właśnie docenianie tego swojego czasu, swoich umiejętności i tego, co robisz, no powoduje, że zaczynasz decydować, z kim rzeczywiście chcesz współpracować. Nie ma w biznesie rzeczy, których należałoby się bać. Każdy projekt, każdy klient, każde wyzwanie przybliża cię do sukcesu i pieniędzy. Dzięki trudnym sytuacjom za każdym razem mam więcej odwagi, by podejmować się nieznanych mi wcześniej działań. Nigdy się nie dowiesz, czy dasz sobie z czymś radę, jeśli nie spróbujesz. Najważniejsze jest to, żeby uczyć się na błędach, tak jak tu, Aniu, fajnie napisałaś, i wyciągać wnioski, które na późniejszym etapie pozytywnie wpłyną na Twój rozwój osobisty i na rozwój Twojej firmy. No i to jest dla mnie właśnie taka kwintesencja. To jest dla mnie takie podsumowanie właśnie tej wartości tego, że potykając się, przechodząc przez różne mentalne ściany i nie tylko, doświadczając różnych sytuacji, powiem, nazwę to, że popełniając te błędy i kiedy podchodzisz do tego, że wyciągasz lekcje, to okazuje się, że ty rośniesz, że ty wzrastasz, a razem z tobą rośnie twój biznes, rośnie z tobą twoja firma, twoja marka. Właśnie dzięki temu. Dzięki być może tym łzom, które nieraz po twoich policzkach płynęły. Dzięki czasem podwyższonemu ciśnieniu, które się u ciebie <laughs> pojawiało. Dzięki temu, że coś nie wyszło. Dzięki temu, że nie było tak, jak chciałaś, chciałeś. Że nie było idealnie. Ile lekcji, ile fantastycznych lekcji możesz z tych historii wyciągnąć.
I wiecie co, jest takie powiedzenie, nie pamiętam go dokładnie, bo teraz po prostu mi to przyszło, przypomniałam sobie, że właśnie sukces buduje się na tych tak zwanych porażkach, na tych lekcjach, ale nazwę to na porażkach, że on składa się z bardzo wielu porażek. Więc jeśli zmienisz swoje podejście, że za każdym razem, kiedy coś pojawiła się jakaś trudność, jakieś wyzwanie, ty tak naprawdę idziesz do przodu i skupisz tą uwagę tego swojego mentalu w tą stronę, zawsze wszystko działa na moją korzyść. To wszystko mi sprzyja. Jeszcze nie wiem, co dobrego z tego będzie, natomiast na pewno będzie z tego coś dobrego. I takie nastawienie i takie podejście powoduje, że przeprogramowujesz się, że zaczynasz zupełnie inaczej podchodzić. I ja będę o tym powtarzać. Nasze życie to przygoda. Nasze życie to jest przygoda. Jesteśmy tu po to, żeby przeżywać przygody. Takie jest moje zdanie, możesz mieć inne. Natomiast jeżeli zmienisz swoje podejście na to, i to nie chodzi o to, żeby olewczo podchodzić do różnych sytuacji, ale jeśli podejdziesz do biznesu, do relacji, do spraw zawodowych, do zdrowia, do w ogóle stylu życia, że to jest twoją przygodą, że ty tutaj przyszedłeś, przyszłaś po to, żeby doświadczać tej przygody, żeby cieszyć się tym życiem, że nie przyszedłeś tutaj na egzamin z bycia perfekcyjnym, perfekcyjną. Twój biznes też nie jest po to stworzony, żeby był idealny i perfekcyjny. Jak idę i robię inspirację w marszu, no nie jestem w eleganckiej koszuli czy bluzce, idealnie uczesana. Czasem moje włosy wyglądają tak, że jak patrzę na te filmiki, mówię, Matko Święta, no zaraz po powrocie je myję. Natomiast w marszu różnie wyglądają. No i co z tego? Czy ja mam być idealna? Czy ty masz być idealny? Czy ty masz być właśnie, czy warto być autentycznym, prawdziwym, w zgodzie ze sobą działającym, rozwijającym biznes, który ceni to, co robi, ceni twoją jakość, wartość i automatycznie wychodzi do takich samych ludzi, którzy cenią jakość i wartość. I jeśli ty nie będziesz takim właśnie, jak Ania napisała, katem, nie będziesz się katować, to wokół ciebie też pojawią się ludzie, klienci, którzy nie będą wytykać każdego potknięcia palcami, twojego potknięcia palcami, tylko będą widzieć w tobie wartościowego człowieka, przedsiębiorcę, będą widzieć ciebie prawdziwego. A ci, którzy wytykają, którzy krytykują, to zazwyczaj są osoby, które same dla siebie są bardzo, bardzo wymagające. Więc Życzę Tobie, żebyś miał odwagę, miała odwagę popełniać tak zwane błędy, po to tylko, żeby wyciągać z nich lekcje, żeby wzrastać. I polecam Ci zrobić dzisiaj takie ćwiczenie, zadanie dla samej samego siebie. Wypisz sobie te wszystkie potknięcia, trudne sytuacje, które chociażby w tym roku Ciebie spotkały, ale może chcesz wrócić też do tych dawniejszych. Wypisz je sobie i napisz, czego się dzięki nim nauczyłeś, nauczyłaś. Między innymi takie lekcje wyciągamy pod koniec roku, kiedy prowadzę takie warsztaty. Warsztaty, słuchajcie, w spa, przepiękne otoczenie, cudowne miejsce, cudowna energia. Jest tam też śpimy w przepięknym hotelu. Korzystamy też trochę ze spa, ale dużo, dużo warsztatowo się dzieje, przepyszne jedzenie. I tam między innymi takie lekcje wyciągamy w Pożegnaj stare, wejdź z otwartością w nowe. Także możesz też na mojej stronie priorytetynatapety.pl w zakładce sklep znaleźć te warsztaty, bo jeszcze kilka miejsc jest dostępnych. Więc kochana, kochany, wyciągaj sobie lekcje, dawaj sobie prawo do tego, że się potykasz. A jeszcze tutaj przypomnę oczywiście z tych sytuacji, które najbliższe. Wiem, że tu jest wiele osób, które chce programować siebie, chce planować, chce iść w innym kierunku. Więc ja dzisiaj do Ciebie też mówię, 30 maja, za 15 dni, w piątek od 17:30 prowadzę warsztaty. Ogarnij grafik, jak zacząć planować na papierze. I jeśli mnie już tutaj słuchasz i jesteś ze mną, to wiesz, że to nie są tylko tematy stricte z umysłu, stricte twarde, tylko będzie tam dużo też przestrzeni na mental, na energię, na programowanie siebie. 3 godziny warsztatów. Również dostępne na mojej zakładce priorytetynatapety.pl, w zakładce sklep na mojej stronie. I do niedzieli jest jeszcze cena Early Bird, czy jak to tam się wymawia, <laughs> I właśnie pozwalam sobie na to, że przekręcam. I do niedzieli możesz kupić w takiej cenie, która jeszcze jest w przedsprzedaży tak zwanej. Natomiast uważam, że one są dużo więcej warte. I słuchajcie, no, jeśli masz ochotę coś więcej się dowiedzieć, odzywaj się do mnie. A ja Tobie życzę, tak dziwnie to powiem, ale życzę Ci tych potknięć. Życzę Ci tych potknięć, które będą dla Ciebie fantastyczną okazją do wyciągania lekcji. Im szybciej się potkniesz w tematach, które wymagają od Ciebie, w których potrzebujesz lekcji, nauki, tym lepiej, bo będziesz po prostu szedł, szła dalej do przodu. Także dzięki Ci wielkie za Twoją obecność. Jeszcze raz przypomnę, że w zakładce przewodniki, tu na tej grupie Priorytety na tapety w życiu i w biznesie, w zakładce przewodniki znajdziesz dostęp do bezpłatnych materiałów, do bezpłatnych webinarów, do nagrań, do których masz dostęp. Polecam zacząć od Odkryj swoją moc, buduj swoją moc.
I tam po prostu podążać za sobą i za swoim wzrostem. A jeśli chcesz czegoś więcej, to między innymi książka Skok kwantowy, to też polecam na początek. Piękne, inspirujące historie, masę materiałów, które możesz po prostu wdrażać już, jeśli chcesz rozwijać mocno siebie, rozwijać biznes. To bardzo dobry materiał, który można studiować przez cały rok i wdrażać po kolei, krok za krokiem. A tak naprawdę to dla mnie ta książka to jest narzędzie, z którego będę korzystać na pewno dłużej niż przez rok. Polecam też właśnie teraz 30 maja warsztaty Ogarnij grafik, a jeśli interesuje Cię pobyt w spa, pobycie w pięknym miejscu, w pięknej energii, no to to też jest temat dla Ciebie. Buziaki, dzięki jeszcze raz, powodzenia, powodzenia dla Was wszystkich, powodzenia dla Ciebie, daj znaka, co sobie zabierasz dla siebie dzisiaj, a ja już w poniedziałek znowu inspiracje w marszu i w środę, w kolejny czwartek, kolejny czwartkowy skok kwantowy, a w międzyczasie różne materiały tu się pojawiają. Buźka, trzymajcie się!